Już lecę, Fuli!
Zazu? Ło, dzięki, Zazu!
A robię tylko to, co do mnie należy.
Zazu!
O nie!
Zazu! Oby się udało!
A niech mnie!
Zazu, wszystko dobrze?
W rzeczy samej. Dzięki wam.
Ptak uciekł. Zbierajmy się stąd.
<laughs> Sporo się od niego dowiedzieliśmy, Dżandża.
Tak, dużo nam powiedział.
Ale nie powiedział nam nic przydatnego, sierściuchy.
Naprawdę nic? Dobrze, bo i tak już wszystko zapomniałem.
Oj, chwila! Pamiętam, gdzie Simba bierze kąpiel.
No dobrze, Zazu. Odprowadzimy cię na lwią skałę.
Tak. Cieszę się, że mamy takie same plany. No tak. Przedstawię swój poranny raport.
Co? Poranny raport? Poważnie? Zazu.
Tak. Nigdy nie spóźniłem się z porannym raportem.
To nie twoja wina, Zazu.
Wszystko przez te hieny.
Tak, szkoda, że nie widzieliście Zazu w akcji.
Właśnie, żeby mnie uratować, pokonał dwie hieny. Nie każdy jest aż tak odważny. Zawdzięczam ci życie.
No, dziękuję, Fuli. Chociaż nie byłoby mnie tutaj, gdybyście po mnie tam nie przyszli. Jestem waszym dłużnikiem.
Moim nie. Jesteśmy kwita. Pamiętasz, jak byłem mały, uratowałeś mnie przed krokodylami? Nigdy tego nie zapomnę.
O tak. Rzeczywiście wtedy było blisko. Ale dość już tych wspominek. Przejdźmy do porannego raportu.
O, bardzo proszę, bo zaraz znowu będzie rano.
Wszystko zaczęło się o świcie. Zaraz po tym, jak Kion mądrze rozwiązał problem bupu. Zaskoczyło mnie to, jak rogi antylopy utknęły w konarach drzewa. Później kontynuowałem inspekcję na terenach trawiastych, gdzie też natrafiłem na hieny. Oczywiście wszyscy wiemy, jak to się skończyło.